On kiedyś w ogóle nie lubiał zdjęć. W ogóle nie lubiał się fotografować i tych zdjęć jest mało. No z dzieciństwa, jak wiadomo, tak jak mamusia ścisnęła i zdjęcie pstrykło, no to już było, tak? Zmiana nastąpiła w Erneście druga, trzecia klasa technikum i wtedy poczuł, że właśnie chciałby coś zdziałać w modelingu, zmienił się. Chyba zobaczył w sobie coś fajnego i wtedy stwierdził, że spróbuje być modelem. I to było takie szokujące dla mnie, tak?
O, fajne było to, jak widzisz, jak... O, to jest super, bo masz jakiś ruch ręką, tak, to mi się podoba. Ekstra.
Po tak długim czasie, widząc Ernesta, stwierdziłam, że jakoś wymężniał. Taki jakiś ogłady nabrał, taki fajniejszy.
Dobra, idziemy. Ekstra, świetnie, jeszcze raz.
Tata Mai, rozstaliśmy się z tatą Mai, jak Maja miała 10 lat.
Super, super.
To chodź, córeczko, sukces jest, idziemy gotować kolację.
I jeszcze raz.
Pokażę ci, jak się robi włoską zupę, bo tam widzę, mamy to dużo warzyw.
Okej?
Od 6 lat Maja nie widziała się z tatą, no i tak nie mają żadnych kontaktów tutaj. Też dlatego Maja czasami jest takim troszeczkę wycofanym i zamkniętym w sobie człowiekiem, ponieważ potrzebuje więcej czasu do tego, żeby zaufać komuś.
Pani Kasiu, lepiej jak patrzy pani na Maję i właśnie trzyma ją za plecami.
Tak, to. Jak idziecie, to rzeczywiście to jest...
Tak, super. Uśmiechnięte do siebie, tak.
Tak.
Dobra. Super, idziemy. Ekstra.
Bardzo ją kocham, bardzo kocham Maję i bardzo bym chciała, żeby z takiego łabądka, taka księżniczka moja, taka była malutka księżniczka w przedszkolu na zdjęciach, żeby spełniła się, żeby spełniła swoje marzenia, bo wiem, że to jest jej marzenie, ale musi do tego dorosnąć.